Hej, siemaneczko. Ostatnio na mojej grupie zadałem wam pytanie, co byście chcieli, żebym nagrał pomiędzy Ionem a innymi moimi pomysłami. Odpowiedź była jednogłośna. Jednogłośna.
Na siłę chcesz zrobić z siebie gwiazdę.
Kurwa, nie to. Odpowiedź była jednogłośna. Musisz nagrać Hearthstone'a. No więc lecimy.
Dobra, z buta wjeżdżam w ten odcinek i nawet przez chwilę przeszło mi przez myśl, żeby dodać kamerkę do tego filmu, <laughs> ale taki chuj. Za to na pewno moja mordzia pojawi się w drugim filmie z HS-a, w którym będę kopał szyję Filipowi. Jak nie znacie Filipa, to możecie wbić na jego kanał, odnośnik znajdzie się gdzieś tu i napisać mu elo lub cię zniszczy. <laughs> I w sumie tyle w temacie. Okej, więc muszę się przyznać, że moje pierwsze wrażenie związane z tą grą obligowało się do wizji klepania kart o stół, co jednak finałowo nie odzwierciedla samej rozgrywki. Więc z ulgą mogę wam powiedzieć, że gra jest bardzo na propsie i o tyle, o ile w moich planach było rozpocząć tym filmem serię Oceń i Graj, to gra mnie na tyle wciągnęła, że postanowiłem jak zwykle nagrać to w formie
Naucz się mówić, debilu.
mini poradnika. Dobra, od początku Hearthstone to gra pokroju Might of Magic. Tak, jest to po prostu innowacyjna wersja Trading Card Game, tylko w formie online. Gimby nie znają. Wchodzimy do gry i w początkowej rozgrywce stawia się przed nami pięciu typa, którzy mają za zadanie nas przystosować do rozgrywki oraz doedukować nas w zasadach panujących w tym świecie. Moim zdaniem to chuja tłumaczy, więc myślę, że opcjonalnie ja się zajmę tłumaczeniem gry. Tak naprawdę wszystko, co robimy w tej grze, to gra przeciwko innym graczom lub kury, więc wszystko, co robimy w tej grze, to tak naprawdę gra przeciwko innym graczom lub NPC-kom za pomocą kart. Wow. Tak więc rozpoczynamy rozgrywkę i co się tutaj właściwie dzieje? Mam swojego bohatera oraz bohatera przeciwników. Przeciwnika! Bohaterów możemy dowolnie zmieniać, a jest to o tyle fajna sprawa, że każdy ma w zanadrzu swoje specjalne karty, poza tymi podstawowymi. Więc na przykład kiedy wybierzemy maga, mamy sporo kart z zaklęciami, jakiegoś tam zamrożenia, no tak dalej. Weźmy wojownika, no to sami wiecie, brutalna siła. Proste, prawda? Teraz spójrzmy na serduszko znajdujące się po prawej stronie naszego awatara. Jest to nasze życie i cała rozgrywka oscyluje według tego, kto to życie szybciej straci. Jeśli ja przegram, jeśli on, no to wiadomo. No jednakże musimy w jakiś sposób zbić to życie przeciwnika. No i wow, robimy to za pomocą kart. No ale teraz, żeby był jakikolwiek obraz tego, jak to się wszystko odbywa, przeprowadzimy sobie małą symulację. W momencie, w którym wybieramy danego bohatera, ma on swoją podstawową talię złożoną z 30 kart. Oczywiście można tą talię modyfikować tak, jak nam się to podoba, ale to kiedyś, kiedyś, jak sami zagracie. Teraz skupmy się na tym, że rozpoczynamy pojedynek. Trafiają nam do ręki 3 lub 4 karty, w zależności od tego, kto pierwszy zaczyna. Można dobrać sobie inne karty zamiast tych, które nam wylosowano, no jednak nam się podobają, więc zaczynamy. Karty naprawdę się różnią i jedne można wystawić w postaci dzielnego stronnika, który dla nas walczy, drugie z kolei to różnego rodzaju zaklęcia i czary. Więc uwierzcie mi, gra jest prosta, ale przy ogranym zawodniku trzeba nie lada strategii, żeby wygrać i mi osobiście sprawia to zajebistą frajdę. Oczywiście wszystko ma swoje konkretne zasady, które ograniczają nas, aby nie wypluć się od razu ze wszystkich kart.
Po prawej stronie ekranu mamy pokazane kryształy i ta liczba sukcesywnie zmienia się o jeden do przodu po każdej rundzie, aż dojdziemy do 10 kryształów i to jest finito. Z kolei na kartach w górnym lewym rogu mamy również obrazek z kryształami i to jest właśnie cena, jaką musimy zapłacić za wystawienie danej karty. Powiedzmy, że mamy teraz dwa kryształy, to wystawiamy kartę, która kosztuje dwa kryształy. W sumie logiczne. To, co się również rzuca w oczy, to cyferki na dole. Oświadczają nam one, ile dana postać ma życia, a ile ataku. Życie po prawo, atak po lewo. I teraz element strategiczny tej gry zaczyna się w momencie, w którym uświadomimy sobie, że owszem, możemy zabijać inne postaci swoimi, jednak aby to zrobić, po pierwsze potrzebujemy mieć tyle samo ataku lub więcej, co dana karta życia i pamiętać o tym, że za każdym razem, gdy zaatakujemy inną kartę, ona zadaje nam równą ilość obrażeń tego, ile sama ma ataku. Za każdym razem.
Cebula.
Więc trzeba dobrze przemyśleć, co się robi, bo można bardzo szybko pociągnąć laskę. Gra wciąga i to bardzo. Mi się bardzo spodobała, jeżeli wam też przypada do gustu, to hej, kumplu, zagraj razem ze mną, a możesz to zrobić, klikając taki oto dynks i wpisując tam mój e-mail. Dobra, informacyjnie, jeżeli oglądasz mnie, bo Ion, to niebawem będzie kolejny odcinek. Jeżeli mnie w ogóle nie oglądasz, to zacznij. A jeśli mnie oglądasz, a nie macie w naszej społeczności, a chciałbyś lub chciałabyś mieć jakikolwiek wpływ na to, co się dzieje na tym kanale lub opcjonalnie utożsamiać się z moim zespołem Downa, to serdecznie zapraszam ciebie i ciebie i ciebie do naszej grupy na Facebooku. Jeżeli nie chcecie, żeby moje nagrywanie Hearthstone'a się skończyło na skopanie dupy Filipowi, to też dajcie mi znać. PRO 'G' TEAM, tyle z mojej strony i do następnego. Trzymajcie się.